Cześć YouTube, kolejny raz. Widziałem, że Wam się spodobał filmik, jak testowałem szlifierkę z Lidla. No powiedzmy, że no nie można tego nazwać jakimś testem, no bo tak naprawdę to były tylko dwa cięcia, więc to był taki najprostszy tylko test i po prostu pokazanie Wam urządzenia, żebyście wiedzieli i sami podjęli decyzję, czy, czy warto sobie takie kupić, czy nie warto. Jak na razie szlifierka działa, ale dzisiaj nie o szlifierce, bo skoro Wam się spodobał ten temat, to właśnie zakupiłem taką wiertarkę, ale może po kolei zobaczcie sobie od początku, także zapraszam do oglądania.
No i dobra, trzeba by to było poskładać, tak to wszystko wygląda. Powiem szczerze, że wziąłem tą mniejszą, nie dlatego, że jest tańsza, tylko dlatego, że w zasadzie to nie wiedziałem, że jest jeszcze ten drugi model, większy. Chociaż tak właściwie to są chyba trzy modele nawet, bo ten ma siedemset dziesięć, no w ogóle powiedzmy, że trochę nie wierzę w tą moc, ale przyjmijmy to, co jest napisane, czyli tutaj napisano siedemset dziesięć watów, jest jeszcze model osiemset watów i tysiąc dziewięćdziesiąt chyba, czy tysiąc sześćdziesiąt, jakoś tak, taka dziwna liczba. Jakby to powiedzieć, no nie, że tak na szybko kupiłem, tylko już gdzieś tam od jakiegoś czasu miałem zapisany ten link i, i tak się zastanawiałem, czy to brać, czy nie brać, no i w końcu stwierdziłem, że biorę. No a dopiero teraz mi się wyświetliły, <laughs> jak już kupiłem, to mi się wyświetliły, że są jeszcze dwa modele mocniejsze. Ale no myślę, że ten mi, ten mi wystarczy w zupełności, tylko obawiam się, że, że może ten mocniejszy model miałby większą tą podstawę. To to jest jedna rzecz, być może by była większa, to by było fajniej. I druga rzecz, ten większy model ma jeszcze regulację kolumny na korbkę, bo ten, no to tutaj wiadomo, to jest regulacja samej wiertarki, o właśnie tak, do, do samego wiercenia, ale regulacja na kolumnie tutaj jest na, że tak powiem, na stałe, no to się, to trzeba tutaj poluzować i można sobie całość przesunąć wyżej lub niżej, dokręcić, no i tak to wygląda. A w tym większym modelu jest bez tych elementów, tylko jest tutaj korbka taka jak przy, jak przy tokarce, takie kółko z korbką i można tym kręcić i całość po prostu jedzie wyżej, niżej, a to działa tak samo. To jest tak samo do opuszczania samego, samej wiertarki tutaj podczas wiercenia, a, a, a regulacja na kolumnie jest, jest przy pomocy korbki, więc no, byłoby to na pewno fajniejsze, wygodniejsze rozwiązanie, więc no nie wiem, szczerze mówiąc, ale, ale chyba zostawię sobie już tą i, i tyle, no bo co. <laughs> Także trzeba to będzie zmontować. To jest tak proste, że tutaj ta instrukcja nie będzie potrzebna. Można sobie przejrzeć, co tutaj w niej jest, ale nic tutaj ciekawego raczej, raczej nie ma. Tak, o tutaj jest moc podana, siedemset dziesięć watów. Jestem tylko ciekaw, czy ten mocniejszy model ma większą podstawę, no bo wiem, że na pewno różni się korbką i różni się też wielkością tego uchwytu, nie?
O, to można odpakować, bo ten uchwyt y, przyjmuje tutaj maksymalnie trzynaście milimetrów, a w tej większej szesnaście milimetrów. No aż musiałem z ciekawości sprawdzić w internecie, jak to jest z tymi wymiarami i okazuje się, że te większe modele miałyby tylko o centymetr większą podstawę, więc to bez znaczenia tak naprawdę, czyli, czyli tak naprawdę z zasadniczych różnic to by była moc, by była korbka do podnoszenia i większy uchwyt, nie do trzynastu, tylko do szesnastu milimetrów, czyli, czyli trzy takie, takie różnice, a wielkość podstawy większa tylko o centymetr, więc nic by to nie dało, także zostaję przy tej, więc uchwyt to nie problem, centymetr różnicy w podstawie to nie problem, moc tak naprawdę dla mnie to bez znaczenia, czy będzie miała siedemset dziesięć watów, czy osiemset, czy tysiąc sześćdziesiąt. Także jedyna różnica taka, która by mi się podobała, no to te kółko do kręcenia, żeby podnosić góra-dół. No tu niestety tego nie ma, no ale już mniejsza o to. I jeszcze jedna rzecz, jaką tutaj widzę, ale to już nie różnica, tylko po prostu rzeczy, które można sobie dokupić, czyli dwa jakby stoliki, no nie, nie tyle stoliki, tylko po prostu można dokupić albo imadło, tak, które się tutaj, które się tutaj przykręca, albo imadło, albo cały taki ruchomy stolik, także to by było fajne. Widzę, że są dostępne te akcesoria i że można je w każdej chwili dokupić, ale to nie ma znaczenia, czy to do większej, czy do mniejszej tej wiertarki, bo one są takie same i te większe też nie mają ich w komplecie, tylko się je kupuje osobno, także, także to bez znaczenia. No a to tutaj trzeba będzie zmontować. Sprawa jest prosta. Jest tu kilka podstawowych narzędzi, dwa, trzy kluczyki imbusowe i no, kluczyk do uchwytu i dwie zapasowe szczoteczki. No to co? No trzeba to odpakować. Trzeba to odpakować. Dobra, idziecie na statyw, bo jedną ręką będzie ciężko. No kurczę. Jak wyfrezowane. No, no. <laughs> Dobra, no tutaj wygląda to dosyć solidnie. Myślę, że jak to się tutaj skręci na te śrubki, to to, to będzie trzymać, będzie trzymać bardzo mocno, także wygląda ok. Sama rurka też tutaj wygląda solidnie. Hmm, mogłaby być grubsza, ale ogólnie to ona waży z dwa kilo, także jest, nie no, ścianka jest dosyć gruba, także jest ok. A w razie czego, gdyby się okazało, że się trochę chwieje, to można by było jeszcze w środek wbić drugą rurkę, tylko trzeba by było dopasować średnicę albo po prostu dotoczyć tak, że żeby pasowała na wbicie i wbić tutaj jeszcze jedną rurkę w środek, wtedy to już na pewno by było, by było sztywne. Ale myślę, że jest ok, bo czuć, że jest naprawdę ciężka i mocna, także chyba będzie spoko. No tak, i tylko jeszcze skręcić. Zobaczmy tutaj te kluczyki. Szczotki na razie niepotrzebne. Wydaje mi się, że to są zapasowe po prostu. Chyba będzie ok. No, jeszcze tak na szybko same urządzenie mogę Wam pokazać. Tu jest tabliczka, wyłącznik, tu jest regulacja obrotów. Aha, tak jest minimum. Tak jest chyba maksimum. Ok. No i tak nic więcej tu nie ma. Tutaj jest podziałka. Tak to wygląda w środku. Tu widać zębatkę.
No dobra, czyli podsumowując, w takim kartoniku dostajemy coś takiego. Tak to już wygląda po zmontowaniu. Generalnie zapowiada się całkiem nieźle. Jak na takie prace, do których ja to potrzebuję, to jest wystarczające. Oprócz tego jest jeszcze takie coś, zestaw kluczyków, żeby to zmontować. No i kluczyk do wiertła, zapasowe szczotki i instrukcja. Co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że nie ma żadnych luzów. Nie ma ani trochę luzu tutaj na tym, jak to się nazywa, suwadło, czy, czy jak to w ogóle tutaj nazwać. I w razie czego jest też tutaj regulacja. Gdyby się wyrobiło, gdyby się wytarło, to można tymi trzema śrubkami podregulować. Tutaj widzę, że jest mosiężna, mosiężna blacha wstawiona w środek, także, także no nie jest to jakoś tam byle jak zrobione, tylko no, trzeba przyznać, że całkiem nieźle. Ta rura jest dosyć stabilna, tutaj mocna, twarda, także nie jest to z jakiejś cienkiej blaszki, tylko jest, jest solidna. No i generalnie jest, jest spoko. No i no to, co mi się najbardziej podoba, to to, że nie ma tutaj ani trochę luzu, ani góra-dół, ani przód-tył, ani prawo-lewo. W żadnym kierunku nie ma tutaj ani trochę luzu. Także pod tym względem jest to naprawdę super tutaj zrobione. Także no nie jest to jakiś tam <laughs> powiedzmy produkt premium, no bo te takie no, z wyższej półki wiertarki no to kosztują kilka, tyś-, kilka tysięcy, no a ta kosztowała pięćset złotych. Niecałe nawet pięć złotych zostało, czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych za to zapłaciłem. Także myślę, że jak za te pieniądze to jest naprawdę, naprawdę super i dla mnie na pewno wystarczy. Nic tutaj nie skrzypi, nic tutaj nie trzaska. No i najważniejsze, że nie ma w ogóle żadnego luzu i tak samo luz tutaj też nie występuje. Już zdążyłem tutaj spojrzeć nawet. Tam jak się przyjrzę, to widać, że jest tam normalne łożysko i to właśnie lepiej, że jest łożysko kulkowe, no bo nie ma tutaj w ogóle luzu i jest też mniejsza szansa, że one się wyrobi. Jakby tutaj było takie ślizgowe bez kulek, tak jak w tych tańszych udarówkach, no to, no to tam jest luz jak diabli. A tutaj widać, że jest, że jest ładne łożysko kulkowe. No chyba na filmie nie uda mi się tego pokazać, ale luzu tutaj nie ma w ogóle. Także super.
No ale dobra, wystarczy tego gadania, bo ja wiem, że wy byście chcieli zobaczyć, czy to w ogóle potrafi wiercić. Więc tak, weźmiemy sobie do przewiercenia może taki kawałek stali, sześciomilimetrowy płaskownik. Dokładnie taki sam, jak widzieliście kilka dni temu, jak próbowałem szlifierkę. Także spróbujemy to przewiercić. Wiertło, może weźmy sobie szósteczkę, tam pierwsze z brzegu. Nie jest to nowe wiertło, jest już używane, więc nie wiem, czy jest ostre, czy nie, ale no myślę, że jest jeszcze spoko. Także założę zaraz to wiertło i spróbujemy to przewiercić. Niestety nie ma tutaj żadnych uchwytków ani imadełka, więc, więc ja to spróbuję tak jakoś tutaj położyć, oprzeć o rurkę, żeby to się nie obróciło i jakoś to ostrożnie przewiercę. Wiem, że to powinno być przymocowane i powinno się trzymać, ale tak na próbę na razie zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Jeszcze chciałem wytłumaczyć tylko odnośnie regulacji obrotów i odnośnie mocy. Ponieważ jest to tutaj silnik szczotkowy z normalnym komutatorem, to regulacja obrotów to jest tak naprawdę regulacja mocy. Jeżeli ustawię najniższe obroty, a chciałbym takie najniższe ustawić, materiał taki jaki mamy, no to jakichś wielkich obrotów się tutaj do niego nie daje, żeby po prostu nie stopić wiertła. Także raczej się to wierci na niskich obrotach. I teraz co innego, gdyby to był silnik na przykład trójfazowy, a obroty byłyby regulowane falownikiem. To wtedy niezależnie od tego, czy ustawimy duże obroty, czy małe obroty, możemy uzyskać maksymalną moc takiego silnika. Więc załóżmy, że miałby taki silnik na przykład kilowat, no to gdyby był trójfazowy i regulowany falownikiem, to możemy ten kilowat uzyskać i, i wykorzystać tą pełną moc, niezależnie od tego, czy ustawimy małe czy duże obroty. Natomiast tutaj, jak ustawimy małe obroty, to ta moc też jest mała i w momencie, gdy damy obciążenie, czyli gdy zacznę wiercić, to te obroty na pewno zaczną spadać. Dlatego być może wtedy spróbuję troszkę podkręcić te, te obroty, gdzie tak naprawdę jak jest skoordynowane, powiedzmy, regulacja razem z dociskiem, no to wiadomo, że zwiększając moc, zwiększam też docisk i wtedy jakby no obroty nie rosną. Rośnie tylko moc, tak? Ale nie rosną obroty, więc to trzeba po prostu sobie, sobie wyczuć i można wtedy uzyskać na przykład stałe obroty, a regulować sobie, sobie moc. Także no chciałem to tylko wyjaśnić, żeby to było jasne, żeby ktoś nie mówił, że, że na przykład to nie ma siły, bo od razu zwalnia. Zwalnia, bo taka akurat tutaj jest regulacja, regulacja mocy, tak? Więc jeżeli mamy małą moc, no to, no to ta mała moc pozwoli na luzie rozpędzić się szybciej, a pod obciążeniem no to nie pozwoli się rozpędzić i obroty będą y, chciały spadać, więc będzie można sobie podregulować. No a jak zdejmiemy obciążenie, czyli przestaniemy wiercić, no to te obroty nagle wzrosną, no bo ta sama moc pozwoli rozpędzić się szybciej bez obciążenia. No dla mnie to jest oczywiste, ja to rozumiem i, i wiem, że to w niektórych sytuacjach może być troszkę uciążliwe czy niewygodne, ale, Ale dla mnie jako elektronika jest to w pełni zrozumiałe. No tłumaczę to tylko dlatego, że jakby ktoś po prostu nie wiedział, no to mógłby powiedzieć, że co to się dzieje z tymi obrotami, albo że na przykład coś tutaj nie ma mocy. Zobaczmy, co tu się da zrobić. To jest minimum. To są najniższe obroty, jakie się da ustawić, najniższa moc. Zobaczymy, jak pójdzie. Spróbuję trochę zwiększyć. Troszeczkę zwiększyłem, ale jednocześnie zwiększyłem docisk, dlatego obroty nie, nie rosły. No i co? I spoko. No i spoko. Specjalnie nie robiłem większych obrotów, bo też no nie chciałem tutaj niepotrzebnie przegrzewać wiertła, a nie chciałem go tutaj podlewać żadnym smarem, ani jakimiś tam płynami do chłodzenia, więc tak chciałem po prostu zrobić na sucho i zobaczyć, jak wyjdzie. No i jest przewiercone, spoko. Także całkiem nieźle. Całkiem nieźle to chodzi. No, troszeczkę po prostu w międzyczasie zwiększyłem moc. Troszeczkę po prostu zwiększyłem moc, żeby, żeby to poszło troszkę szybciej. Ale ogólnie myślę, że spoko. Także to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Być może pojawi się to urządzenie również w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.